Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, którą oczywiście poświęcimy wydarzeniom wczorajszego dnia, to jest budżetowi miasta Nowego Sącza na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No i całemu, całemu zajściu, które wczoraj miało miejsce, które jest bez precedensu nie tylko w skali Nowego Sącza, ale także całej Polski, tematu samorządności. Towarzyszą mi dzisiaj znane osobistości życia społecznego Nowego Sącza, które reprezentują różne środowiska. Jest ze mną pan marszałek Leszek Zegzda, radny miasta Nowego Sącza, który reprezentuje klub Koalicji Obywatelskiej. To oczywiście przewodniczący tego klubu. Jest również ze mną pan Leszek Gieniec, który jest przewodniczącym klubu Koalicji Nowosądeckiej. Jest także radny niezrzeszony, niezależny pan Grzegorz Ledziński oraz osoba najbardziej doświadczona w Nowym Sączu w zakresie samorządu, osoba, która zajmuje się infrastrukturą Nowego Sącza od wielu, wielu lat, pan radny Józef Hojnor. Bardzo się cieszę, że w tak zacnym gronie mogę się dzisiaj przed Państwem pojawić, mogę się wypowiedzieć, mogę powiedzieć, co myślę na temat tego, co wydarzyło się w dniu wczorajszym. Szanowni Państwo, część z Państwa oglądała, część z Państwa już czytała jakieś recenzje, informacje na ten temat, ale myślę, że bezpośrednio od osób, które brały w tym wszystkim udział, należy przekazać tą garść informacji do mieszkańców Nowego Sącza, tak aby mieszkańcy Nowego Sącza wyrobili sobie właściwe zdanie na ten temat, prawidłowe, obiektywne, jakie zajścia wczoraj się dokonały. Szanowni Państwo, ja jako prezydent miasta razem oczywiście z całym zespołem ludzkim, oczywiście również z całym zespołem radnych wypracowaliśmy projekt budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, który stał się projektem bardzo ambitnym ze względu na to, że spodziewamy się, że ten rok będzie bardzo trudny dla każdego samorządu. Jednak były tam zamierzenia proinwestycyjne, były zamierzenia utrzymujące także pewne zdobycze mieszkańców Nowego Sącza. No i oczywiście jest też grupa radnych, która, e, która przegrała wybory, której kandydat przegrał wybory w dwa tysiące osiemnastym roku i ta grupa radnych widać, że chce zrobić wszystko, żeby uprzykrzyć mi życie, Urzędowi Miasta, tym radnym konstruktywnym, którzy chcą rozwoju miasta Nowego Sącza. Jest to bardzo przykre, bo tak naprawdę docelowo uderza to w mieszkańców Nowego Sącza. Szanowni Państwo, ja dzisiaj odnalazłem swoje tezy programowe z dwa tysiące osiemnastego roku. I tezy te zdecydowanie od dwóch lat realizuję. Realizuję remonty na sądeckich drogach, realizuję poprawę infrastruktury, chodniki, także poprawę infrastruktury sportowej, jaką na przykład było w tym roku oddanie basenu nad Łubinką od wielu, wielu lat oczekiwanego przez mieszkańców Nowego Sącza.
Szanowni Państwo, wczorajsze decyzje Rady Miasta, większości, która przyjęła budżet z poprawką, która tak naprawdę demoluje budżet miasta na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to rzeczywiście wprowadzenie do polskiego samorządu rozwiązań z lat słusznie minionych, to budowanie kraju rad, to atak na samorząd, na normalną strukturę, gdzie to prezydent miasta, który ma największy mandat do wskazania kierunków rozwoju miasta, który wsłuchiwał się w, w potrzeby mieszkańców Nowego Sącza, wskazuje kierunki rozwoju. Szanowni Państwo, wczorajsze decyzje to przede wszystkim odebranie mieszkańcom Nowego Sącza krytego lodowiska w Nowym Sączu w roku przyszłym. Projekt jest w pełni gotowy. Posiadamy dokumentację, pozwolenie na budowę, posiadamy w tej chwili wszystkie dokumenty potrzebne do rozpoczęcia inwestycji, włącznie z tym, że jest rozpisany przetarg na wyłonienie wykonawcy. Przeznaczone już na, te, na ten cel zostały środki w prawie sto tysięcy złotych i mamy pewność, że ten projekt zostałby zamknięty w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. W trakcie miesięcy letnich byłaby to hala sportowa ze sztuczną nawierzchnią, czyli taki, taka, taki obiekt, który jest oczekiwany przez mieszkańców Nowego Sącza. Ja z mieszkańcami rozmawiam, odpowiadam na ich zapotrzebowanie i to miał, miał być następny element poprawy infrastruktury sportowej w Nowym Sączu. To zostało ściągnięte z budżetu przez radnych niekonstruktywnych. Szanowni Państwo, również jest grupa radnych. Mam nadzieję, że przyjdzie to otrzeźwienie w, w poniedziałek czwartego stycznia i nie będą blokowali podpisania umowy na wybudowanie stadionu miejskiego, który także jest elementem infrastruktury, który zostanie w Nowym Sączu na wiele, wiele lat i jest oczekiwany przez mieszkańców Nowego Sącza. Następna rzecz, która się stała bardzo zła, to oczywiście podniesienie ręki na sądecką spółkę M P K. Już mam sygnał, że będzie to musiało skutkować szeregiem zwolnień wśród kadry pracowników M P K, głównie w gronie kierowców, bo musimy obniżyć o pół miliona wozokilometrów pracę na, na M P K przy tym budżecie. To jest oczywiście złośliwość w kierunku, skierowana w kierunku prezydenta, ale tak naprawdę w kierunku tych trzydziestu dwóch tysięcy nowosądeczan, którzy już w swoich portfelach posiadają kartę nowosądeczanina. Po prostu kogoś uwiera to, że realizujemy program wyborczy, że chociaż wszyscy z tamtej strony mówili, że się tego nie da zrobić, że to na pewno nie będzie wprowadzone, że to jest tylko kiełbasa wyborcza, to ta kiełbasa znalazła się rzeczywiście w portfelach sądeczan. Ona rzeczywiście funkcjonuje, to jest coś, co możemy rzeczywiście, z czego możemy korzystać. I teraz odebranie prawie dziewięćdziesięciu dwóch procent środków na bezpłatny transport to jest próba odebrania nowosądeczanom bezpłatnej komunikacji miejskiej.
Zrobię wszystko, żeby tak się nie stało, żeby ten program dalej prowadzić, żeby nowosądeczanie mogli z tej karty korzystać. Szanowni Państwo, jestem z natury optymistą, wierzę, że wszyscy chcą dobrze. Jestem przekonany, że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy przyniesie dużo zmian pozytywnych. Myślę, że jednak część radnych, która głosowała przeciwko karcie nowosądeczanina, za zwolnieniami w M P K, za likwidacją projektu budowy lodowiska, że nastąpi jakieś jednak otrzeźwienie, że nastąpi powrót do, do tego kierunku rozwojowego i że ci Państwo zrozumieją, że tak naprawdę nie robią na złość prezydentowi miasta, tylko robią na złość mieszkańcom. Szanowni Państwo, Nowy Sącz to my. Ja jestem przekonany, że tutaj w takim gronie osób, które mnie wspierają, dziękuję za to radnym, którzy są ze mną, którzy pokazują, że można konstruktywnie budować Nowy Sącz, że można rozwijać. Chciałbym w tym miejscu podziękować za ich postawę, za to, że jesteśmy jednym zespołem, który chce rozwoju Nowego Sącza i na pewno tak się będzie działo. Nie spoczniemy w tej pracy i chciałbym tak optymistycznie rozpocząć, że tak powiem, tą, tą konferencję prasową.
Szanowni Państwo, dwa słowa. Bardzo przepraszam, że będę musiał zerkać do notatek, aby nie pomylić pewnych faktów. Dwa słowa odnośnie zgłoszeń do budżetu miasta, które są zgłoszeniami niepoparte żadną analizą inżynierską i finansową. I te poprawki generalnie prowadzą do paraliżu wydatków miasta w zakresie nakładów inwestycyjnych oraz remontowych z powodu niemożności ich wykonania. I teraz kilka przykładów. Pan prezydent był uprzejmy omówić sprawę lodowiska, więc przepraszam, dobrze, lodowiska, więc do tego nie wracam. Natomiast mamy taki przykład bardzo potrzebnego zadania przy Szkole Podstawowej numer jedenaście imieniem Jana Tuwima. Proszę Państwa, zgłoszony wniosek do budżetu przez radną to kwota trzysta pięćdziesiąt złotych. trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych, przepraszam. Natomiast realne koszty szacowane w cenach dwa tysiące dziesięć to jest kwota, proszę Państwa, około miliona złotych. To jest wycena sprzed dziesięciu lat. Urealnienie tych cen rynkowych powoduje, że ta kwota może wynosić od miliona do miliona sześćset. Po prostu trzeba wykonać aktualizację kosztorysu inwestorskiego i tego typu zadanie może być zrealizowane w kwotach znacznie przewyższających, kilkakrotnie przewyższających wniosek, czyli trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Wniosek irracjonalny, nieprofesjonalny, dający świadectwo kompetencji osoby, która taki wniosek złożyła. Ta osoba jest znana, pan poświęcił jej lwią cześć wczorajszej wypowiedzi. Dalej, proszę Państwa, doszło do niesłychanej rzeczy. Mówię to na podstawie kilkunastu budżetów, które miałem przyjemność oceniać. Zabrano, proszę Państwa, zmniejszono wydatki majątkowe na modernizację dróg gminnych. To znaczy tyle, że odebrano osiemset tysięcy złotych na prace, które będą z pewnością się pojawiały w momencie nagłych zdarzeń.
Będzie wyrwa w drodze, będzie nieszczęście i wtedy miasto nie ma ani złotówki do przekazania na prace, które z uwagi na bezpieczeństwo, ale też z uwagi na przepisy prawa budowlanego wymagają natychmiastowej interwencji. Jest to wniosek, proszę Państwa, który można zakwalifikować jako superdestrukcyjny. Nie chcę używać mocniejszych słów. Podobnie, proszę Państwa, wygląda sprawa w tym przypadku dodania czterech, czterech milionów, prawie cztery i pół miliona złotych, proszę Państwa, na zadania typu kontynuacja budowy chodnika Bolesława Prusa, e, ulica Świętej Heleny, prawda, ulica Zyndrama, chodnika przy ulicy Tarnowskiej. To są zadania, proszę Państwa, na które zwyczajnie nie ma przygotowanej dokumentacji technicznej. Zostawiamy teraz środki finansowe i nie ma, proszę Państwa, podstaw inżynierskich do rozpoczęcia w ogóle rozmowy o tych inwestycjach. Ten proces przygotowawczy, ja się posiłkuję wiedzą inżynierską z Wydziału Inwestycji Urzędu Miasta, wynosi co najmniej dwa lata. Mamy zatem do czynienia klasyczny przykład. Mrozi się cztery i pół miliona złotych w budżecie bez możliwości wydania na inne zasadne cele, które niewątpliwie, proszę Państwa, funkcjonują, na cele, które już tylko za kadencji prezydenta zostały ugruntowane w sposób taki, że formalnie zostały przygotowane. Wystarczy wystąpić do organów budowlanych i realizować. I co to, proszę Państwa, jest? To jest po prostu łapanie za rękę prezydenta, to jest, proszę Państwa, zatrzymywania, zatrzymywanie miasta w normalnym rozwoju. Podobnie sytuacja, proszę Państwa, wygląda, proszę Państwa, na przykład z budową chodnika wzdłuż ulicy Dunajcowej. Wyszacowali ci, którzy zgłosili poprawkę, ta pani, która zgłosiła poprawkę, na kwotę, proszę Państwa, czterysta siedemdziesiąt siedem tysięcy, kiedy z kosztorysów inwestorskich wynika, że jest to wartość około siedmiuset tysięcy. Czyli wkłada się w tym momencie do budżetu zadanie wyraźnie zawyżone, gdzie brakuje trzysta tysięcy złotych. To świadczy o niekompetencji lub totalnej złej woli, proszę Państwa, wnioskodawcy. No i kończąc sprawę, to jest chodnik Mała Poręba. Tutaj, proszę Państwa, okres przygotowania inwestycji to jest co najmniej trzy lata. Wnioskodawczyni wpisuje, proszę Państwa, kwotę pięćset tysięcy. Bardzo chcę zwrócić Państwa uwagę na to, że tego typu wnioski nie są wnioskami prorozwojowymi miasta. To są wnioski destrukcyjne, z wielką przykrością to stwierdzam, wnioski na zahamowanie sytuacji, która dotyczy, proszę Państwa, rozwoju miasta. I dwa zdania tylko, nie chcę Państwa teraz nazwami ulic zarzucać. Ja Państwu przekażę te materiały po konferencji, jeśli Państwo pozwolą. Kwestia oświetlenia. Również, proszę Państwa, osiemdziesiąt procent wniosków, które, zadań, które zostały wpisane w tym dziale, to są zadania totalnie nieprzygotowane pod względem technicznym. I kończąc, chcę po prostu powiedzieć dwa zdania, proszę Państwa. Jeżeli zamysłem wnioskodawczyni jest to, żeby zamrozić środki finansowe i zamrozić ruch miasta, a za dwanaście miesięcy powiedzieć, że budżet nie został zrealizowany, to to jest bardzo nieuczciwe, to jest nierzetelne I przede wszystkim, proszę Państwa, jest to niesprawiedliwe. Radni nie przyszli tutaj do ratusza po to, proszę Państwa, żeby swoje ambicje zaspokajać, tylko z uległością, ze służebnością w stosunku do potrzeb, proszę Państwa, wykonywać swoje zadania. I ostatnie słowo, jeśli Pan Prezydent, Panowie Radni pozwolicie, z tytułu, prawda, okoliczności, o których mówił Pan Prezydent na początku, chcę powiedzieć tak. Nie tylko ja siedzący za tym stołem, ale również Państwo pamiętacie, od czego zaczęły się strajki w Nowym Sączu. Jak Polska wchodziła na drogę wolności. Strajki zaczęły się, proszę Państwa, od W P K, Wojewódzkie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne. Ja osobiście, proszę Państwa, obawiam się, że w tym szaleństwie zgłoszonych wniosków przez panią radną jest niesamowity plan. On może doprowadzić, proszę Państwa, do zatrzymania funkcjonowania firmy M P K. Mówił wczoraj o tym bardzo dobitnie, proszę Państwa, dyrektor Bębenek. Mówił o zobowiązaniach umownych. Mówił również w piśmie skierowanym do prezydenta i do Rady Miasta prezes M P K. Mam nadzieję, że nie dojdzie, proszę Państwa, do strajku w tej firmie, bo jeśli będzie brak pieniędzy i radykalne zwolnienia, to to za sobą, proszę Państwa, pociągnie, pociągnie strajki. Nie chciałbym, żeby w Nowym Sączu ludzie, którzy na kontraktach są w spółce komunalnej, proszę Państwa, blokowali główne trakty miasta Nowego Sącza. A niestety na to się zanosi przez tak nieodpowiedzialne działania. Bardzo mi przykro, że u końca, przy końcu nowego, starego roku muszę takie przykre rzeczy Państwu wyrażać, ale jesteśmy po to, żeby dać radę po prostu temu, temu złu, które zostało wczoraj przedstawione na sesji Rady Miasta. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja chciałem zwrócić na jedną rzecz uwagę, która jest bliska mojemu sercu, całe właściwie życie zawodowe w samorządzie tym zajmowałem się, mianowicie na kwestie związane z tak zwaną promocją miasta Nowego Sącza. Zapewne Państwo wiecie, że w zapędzie konkwistadorskim została skasowana kwota trzystu tysięcy złotych i w tej kwocie na promocję miasta, w tej kwocie, znaczy w tej, w tej, w tym dziale, w tym punkcie mamy kwotę zero. No muszę powiedzieć, że w mojej długiej trzydziestoletniej karierze samorządowej jeszcze z czymś takim się nie spotkałem. Nie mieć, mieć zero na promocję miasta Nowego Sącza, co to znaczy? No wczoraj, proszę Państwa, dla przykładu, wczoraj podjęliśmy uchwałę jednomyślnie na Radzie Miasta ogłoszenia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego rokiem Bolesława Barbackiego. Wielkiego sądeczanina, największego, jednego z największych sądeczanów.
I mamy zero na promocję. Znaczy to, to jak mamy ten rok obchodów Bolesława Barbackiego zorganizować? E, tak dla porządku, żebyśmy mieli obraz rzeczywistości. Za poprzedniego prezydenta Nowaka w roku dwa tysiące osiemnastym mieliśmy na promocję osiemset siedemdziesiąt tysięcy złotych. W roku dwa tysiące, na rok dwa tysiące dziewiętnasty, czyli to, co zostało przeznaczone, było pięćset tysięcy złotych. Teraz w tym roku w ramach oszczędności i trudnego budżetu prezydent zaplanował trzysta tysięcy złotych. Cała ta kwota została skasowana. Nie ma drugiego takiego miasta w Polsce, w którym nie wydaje się zero pieniędzy na promocję. Co to znaczy promocję? <laughs> Nie promocję prezydenta. Promocja wydarzeń, które, w których uczestniczą mieszkańcy. Pan e, radny Grzegorz Ledziński za chwilę poda bardzo konkretne przykłady takich wydarzeń w mieście, które były wspierane przez e, prezydenta miasta. W czasie, kiedy jest pandemia, pandemia, mamy nadzieję, minie. Wszystko na to wskazuje, zaczynamy się szczepić i tak dalej. Gdzieś przyjdzie odreagowanie ze strony społeczeństwa, oczekiwanie na wyjście na zewnątrz, na emocje, na spotkania, na kulturę, na wydarzenia. Nie może być tak, że inicjatorzy wielu przedsięwzięć będą przychodzili do prezydenta, a prezydent powie: zero, nie ma, ani symbolicznie, ani niesymbolicznie. Nie mam ani jednej złotówki na to. W stosunku do budżetu sześćset milionowego miasta, sześćset siedemdziesiąt, w sumie siedemset dziesięć, siedemset dziesięć milionów, ale sześćset osiemdziesiąt dochodów. Kwota trzysta tysięcy złotych to jest promil promila. Nie ma innego wytłumaczenia, jak czysta złośliwość, jak chęć dopieczenia, bo to, to się nie broni w żaden sposób, tego się nie da obronić w żaden sposób, bo to jest życie miasta. Tak wygląda życie miasta. I to naprawdę nie jest promocja prezydenta miasta na Facebooku. No nie żartujmy sobie.
Bo ona pewnie taka sama będzie, bez względu na to, czy będzie trzysta tysięcy, czy nie będzie trzysta tysięcy. Natomiast zostawianie w tej przestrzeni zero jest po prostu zwykłym nieporozumieniem. Ja mam nadzieję, jako doświadczony samorządowiec, że zostanie to objęte refleksją przez tych, którzy taki pomysł zgłosili i sami wyjdą z inicjatywą do prezydenta miasta, żeby tą rzeczywistość po prostu zmienić. Bo inaczej, przepraszam, ale sami siebie troszkę kompromitujemy. I to wygląda bardzo niepoważnie. Teraz bym, jeśli bym mógł poprosić, to żeby pan Grzegorz jeszcze uzupełnił przykładami, jak to de facto w praktyce wygląda. Bardzo dziękuję.
W ramach promocji miasta prezydent wspierał, współorganizował lub organizował wiele ważnych wydarzeń o charakterze kulturalnym. Na przykład nowosądecki Jarmark Bożonarodzeniowy, Wielkanocny, Anielski, wspieranie Forum Młodych Liderów, Festiwal Produktów Regionalnych, a także Polonez pod ratuszem, Sądeckie Juwenalia, Sądeckie Targi Szkół Średnich, Sądeckie Targi Szkół Uczelni Wyższych. W ramach wsparcia były organizowane akcje o charakterze świątecznym oraz patriotycznym, między innymi rocznica Powstania Warszawskiego, lokacji miasta Nowego Sącza i wiele innych, także dla dzieci i młodzieży, jak na przykład Sądecki Dzień Dziecka.
Szanowni Państwo, cóż, spróbuję mniej więcej podsumować wczorajsze wydarzenia, które są naprawdę wielką niegodziwością i nieuczciwością niektórych radnych w stosunku do mieszkańców, którzy im zaufali. Ja zdaję sobie sprawę z, z tego, iż w tej grupie tych radnych destrukcyjnych jest pięciu takich prowodyrów, którym bardzo zależy na tym, żeby to miasto się nie rozwijało. Niestety są to częściowo ludzie powiązani z poprzednim układem, ale to, na to nie mamy wpływu. Niestety niektórych bardzo boli to, że wreszcie Nowy Sącz idzie naprawdę do przodu, że dzieje się dużo więcej niż działo się lata wstecz. Przykładem dobrym może być sądecki M P E C, który w ciągu bieżącego roku wykonał więcej inwestycji niż za całą kadencję prezydenta Ryszarda Nowaka, więc to wystarczy tyle. Zresztą wystarczy spojrzeć na ulicach, co się dzieje. Szanowni Państwo, odniosę się w kilku słowach do wystąpienia wczorajszego między innymi radnej Teresy Cabały, która moim zdaniem w sposób kłamliwy przekazywała informację, że jakoby dopłaty do wodociągów, czyli wy, wyciąganie pieniędzy mieszkańców z budżetu miasta i wkładanie do wodociągów miało ponoć przeciętnej rodzinie przynieść tysiąc złotych oszczędności w ciągu Roku. Otóż sprawdziłem sobie, iż przeciętna liczba osób w gospodarstwie domowym według spisu ludności to jest dwa przecinek dziewięćdziesiąt trzy, to są dane z dwa tysiące jedenastego roku. Zdaję sobie sprawę, że mogą te cyfry być troszeczkę mniejsze na dzień dzisiejszy. Jeżeli średnią rodzinę przemnożymy przez trzy osoby mieszkające w średniej rodzinie, czyli to już podniosłem, przez dwa i pół metra sześciennego, tyle średnio się zużywa miesięcznie, średnio, mówię na, na osobę, daje nam to siedem i pół metra sześciennego wody
Zużycie osoby miesięcznie,
miesięcznie. Jeżeli weźmiemy tą dopłatę, którą dopłacamy do wodociągów, to daje to rocznie czterysta pięćdziesiąt złotych. Ja wiem, że to są pieniądze, które są może dużą wartością dla ludzi szczególnie ubogich, ale musimy pamiętać, proszę Państwa, że równocześnie, niezależnie od tego, działa program osłonowy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Nowym Sączu.
ale ona mówi tysiąc.
Sprawdziliśmy to dzisiaj, sto czterdzieści cztery rodziny korzysta z tego programu osłonowego. No tyle fajnie, że ci najbardziej potrzebujący otrzymują mimo wszystko pomoc taką realną, skierowaną dla nich, a nie tylko dla, nie, nie tą ogólną, która jest skierowana i do bardzo zamożnych, i do bardzo ubogich. Ja na przykład zdaję sobie z tego sprawę, że pani przewodniczącej Iwonie Mularczyk ze względu na pewno bardzo niskie dochody przydadzą się dopłaty do wody, nie wiem, może tam jakiś jacuzzi, basen, ale no, dla mnie to jest po prostu niegodziwe, żeby coś takiego robić. No i jest jeszcze trzecia kwestia w tej materii, szanowni państwo. Wszyscy mieszkańcy bloków, którzy płacą czynsze i w czynszach płacą za wodę, mogą się starać i starają się w niektórych przypadkach o tak zwane dofinansowanie do czynszu. I dostają to dofinansowanie. I w tym miejscu pojawia się trzecie dofinansowanie do wody. I może by w tym nic złego nie było, tylko po prostu w konsekwencji tego, co zrobiono za poprzedniej kadencji, dopłata do wodociągów, które notują milionowe zyski, mają ogromne zapasy na kapitale zakładowym, to jest wyrzucanie pieniędzy mieszkańców w błoto, przysłowiowo w błoto. A tymczasem konsekwencją tego, co zostało podjęte przez y, y, część rady tej destrukcyjnej miasta, no bo to niestety dwanaście do jedenastu, więc widać było, że to było stricte polityczne głosowanie, to jest mniej więcej konsekwencja taka. Nie chcemy lodowiska, są potrzebniejsze rzeczy. Tak, trzeba wpompować pieniądze do wodociągów. Są potrzebniejsze rzeczy, bo tam pracuje kupę naszych rodzin, naszych znajomych. Tak, to jest bardzo ważne. I miasto nie może tego tknąć nawet, bo nawet radnych tam nie wpuszczają, którzy chcieli sprawdzić choćby poprawność wydawania pieniędzy czy inne koszta. sto tysięcy złotych, jak prezydent mówił, już poszło jako realizacja tego zadania i w tym momencie te sto tysięcy znowu wyrzucimy w błoto. Bo destruktywnym radnym tak się spodobało uprzykrzyć prezydentowi życie. Jeżeli pójdzie coś nie tak z wykonaniem budżetu, czyja to będzie wina? Prezydenta. A budżet uchwalił kto? Radna Teresa Cabała. To nie jest budżet prezydenta, szanowni państwo. Następną rzeczą. Wspomniane było już dzisiaj, pięćset tysięcy kilometrów zrobią w Sączu autobusy mniej, jeżeli nie dostaną tych pieniędzy. Co to oznacza w praktyce? Obniżenie nitki połączeń albo rezygnacja z karty sądeczanina.
Wczoraj dzwonił do mnie mieszkaniec oburzony tym, że faktycznie może stracić tą kartę sądeczanina i powiedział tak: ja mam dużo dzieci. Jeżdżąc z tymi dziećmi, odwożąc je do szkół, do przedszkoli, ja oszczędzam około pięćset złotych miesięcznie. I to jest realna pomoc dla tych najuboższych, których nie stać na samochód, którzy nie mają jak się przemieszczać. To jest realna pomoc tam, gdzie ona jest najbardziej potrzebna, czyli pomoc celowana. To jest bardzo, bardzo e, istotne. Wiecie co Państwo, ja tak zastanawiałem się nad różnymi rzeczami i tak porównując te wydatki, o których tutaj wspomniał prezydent i radny Grzegorz Ledziński, jak również pozostali koledzy, a mianowicie te, ten, ta pula budżetowa tych trzystu tysięcy zaproponowana przez prezydenta, która została wycofana poprawką radnej Teresy Cabały. Chciałem zauważyć, że pani radna Teresa Cabała, jak i pan radny Wojciech Piech, jak i pan radny Michał Kądziołka, już o niektórych pominę, bo, bo, bo oni byli najbardziej tym zainteresowani. Oni bardzo dbali o to, żeby te wydatki na promocję miasta były wysokie. W roku dwa tysiące osiemnastym było to ponad osiemset siedemdziesiąt tysięcy. W poprzednim roku, czyli w dwa tysiące dziewiętnastym było to już sześćset tysięcy. W prezydent w poprzednim, w tym, w tegorocznym budżecie określił tą kwotę na pięćset trzynaście tysięcy, przy czym wydane było niewiele ponad dwieście. I tu, proszę Państwa, za-, zaczynamy dochodzić do konsensusu. Oszczędności na każdym kroku, a nie głupie decyzje. Bo głupia decyzja, którą, którą, z którą dzisiaj się stykamy, polega, proszę Państwa, na tym, że najprawdopodobniej, bo prawdopodobnie się nie da zrealizować tych inwestycji, o które, które wnieśli tą poprawką, z przyczyn prostych, formalno-prawnych, finansowych, czy takich na przykład, że na boisku najpierw trzeba przesunąć gazociąg, co kosztuje dosyć dużo i wymaga czasu. I to nie jest takie proste. To w tym, w tym samym momencie te pieniądze zostaną zablokowane. cztery i pół miliona będzie w budżecie po prostu, który będzie nieużywany, a miasto prawdopodobnie będzie musiało zaciągnąć kredyt. Czyja to będzie wina? Ależ oczywiście, że prezydenta. Tylko my, proszę Państwa, musimy mówić głośno i wyraźnie. Jeżeli ktoś na złość z premedytacją robi złośliwie dla mieszkańców Nowego Sącza i legitymuje się mandatem radnego, to jest zwykłym oszustem i zdrajcą i nie można tego inaczej nazwać. Sprostuję jedną rzecz, szanowni Państwo. Te czterysta pięćdziesiąt złotych ym, dopłaty do wody dla, jed-, dla przeciętnej rodziny trzyosobowej to jest rocznie.
Zupełnie, zupełnie.
Rocznie.
A pani Mularczyk wszędzie podaje, że to jest tysiąc złotych.
Że, że to jest miesięcznie. Więc, że, aha, że to jest tysiąc złotych, dokładnie.
Nie, nie, że to jest, że to jest tysiąc złotych.
Więc proszę zwrócić uwagę po prostu, jak to jest.
Czyli myli się tylko o pięćdziesiąt procent.
Liczenie wszystkiego na oko, szukanie po prostu inwestycji, szacowanie na oko.
Populizm.
To nie jest problem, żeby radny, który może wejść teoretycznie wszędzie w spółce komunalnej czy w ratuszu, mógł podejść do pani dyrektor działu inwestycji i poprosił o wycenę.
Skoro ja tak mogę zrobić, pan radny Józef Hojnor, wszyscy mogą zrobić, nie, to jest pisanie z palca? Nie, proszę państwa, to chodziło tylko o to, żeby prezydenta zablokować tam, gdzie tylko można. Bo dalszy rozwój miasta Nowego Sącza to jest pokazanie nieudolnego działania poprzedniej, poprzedniej kadencji prezydenta i jego świty, że tak powiem, bo tak niestety muszę to nazwać. To nie są radni. Moim zdaniem to są ludzie, którzy postępują nieuczciwie w stosunku do mieszkańców i działają na niekorzyść miasta Nowego Sącza, a to jest niedopuszczalne.
To są...
Dziękuję serdecznie.
Tak, to jest dywersja po prostu oczywiście.
Szanowni Państwo, korzystając jeszcze z okazji, że widzimy się prawdopodobnie ostatni raz w tym roku, chciałbym podziękować sądeckim mediom za ten rok współpracy, za to, że byliśmy razem, że przekazywaliście Państwo informacje mieszkańcom Nowego Sącza. Jestem bardzo wdzięczny za to wszystkim redakcjom. Mam nadzieję, że następny rok też będzie obfitował w dobrą współpracę. Chciałbym też pozdrowić wszystkich mieszkańców Nowego Sącza, życzyć spokojnego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mam nadzieję, że ten rok będzie rokiem powrotu do normalności, zarówno w życiu osobistym, jak i społecznym, kulturalnym, ale także gospodarczym, że wrócimy do spotkań, wrócimy do tego, o czym mówił pan marszałek, to znaczy do tych bezpośrednich spotkań, do normalnego funkcjonowania, bo wszyscy jednak oczekujemy tych normalnych kontaktów. I mam nadzieję, że za rok powiemy, że, że ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był lepszy od roku dwudziestego. Dziękuję Państwu bardzo, dziękuję Państwu radnym za obecność i za wsparcie. Dziękuję bardzo.